Witamy w świecie MAGAVENA. Witamy w nowym świecie.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na spotkaniu z Magaweną, czyli z produktami o wyjątkowej jakości i skuteczności. Cały czas promujemy sole mineralne. Minerały te zostały stworzone oczywiście w 100% z wyciągów roślinnych. Pamiętajmy, że ten świat roślinny to jest światem pośrednim dla organizmu ludzkiego. Pamiętajmy o tym, że minerały czy witaminy, one powinny jednak przechodzić za pośrednictwem roślinnym lub też oczywiście roślinno-zwierzęcym do organizmu człowieka, jeżeli nie rozpuszczają się w wodzie. Oczywiście, jeżeli się rozpuszczają w wodzie, to możemy je używać za pośrednictwem płynów, tak? Prace nad tymi minerałami trwały ponad 5 lat. Oczywiście to wybitni biotechnolodzy pracowali nad tym i ukończyło się to sukcesem. Oczywiście jest tam pewien dodatek, który jakby zwiększa, pobudza florę bakteryjną w naszym organizmie, przez co też zwiększa to wchłanialność tych minerałów do naszego organizmu. Są już pierwsze pozytywne opinie po zażywaniu tych minerałów. Nasi klienci, którzy stosują, odczuwają bardzo pozytywne skutki. Negatywnych opinii nie było. Są, powiedzmy, opinie, które są związane albo z przedawkowaniem minerałów, bo trzeba pamiętać, że w minerałach tych, jak mówiłem, jest zawarta lanolina, to jest produkt, który wspomaga florę bakteryjną i czasami przez pierwsze 2 czy 3 dni po zażywaniu zbyt dużej ilości minerału może wystąpić biegunka. Niekoniecznie musi, ale u osób wrażliwych może się tak zdarzyć. Także proszę się też tym nie martwić, bo to na pewno minie. To, jaki wpływ na nasze życie ma astrologia, to no nie musimy tego ukrywać. To widać na każdym kroku, chociażby nasz najbliższe ciało niebieskie, satelita, księżyc, który potrafi tak pociągnąć za sobą wody, że no widzimy to na morzach, oceanach za pomocą przypływów i odpływów, tak? I tutaj też nie ma wątpliwości, że inne ciała niebieskie poprzez swoje promieniowanie również mają wpływ na biologię na naszej planecie. To, jak korzystać z tych minerałów, jest opisane na stronie. Tutaj jest w każdej torebce 100 gram minerałów, czyli bierzemy po 5 gramów dziennie, co daje nam przynajmniej 20 dni stosowania takiego minerału. Dla każdego znaku zodiaku przypisane są 3 minerały. Kalkulator na stronie magawena.com jest po to, aby obliczyć sobie, aby każdy mógł obliczyć, jakie minerały przypisane są do jego daty urodzenia.
Zazwyczaj najwięcej deficytów mamy z tego ostatniego minerału, ale kalkulator jest jeszcze tak policzony, czy on liczy w ten sposób, że on również uwzględnia to przesunięcie między tą astrologią zachodnią a astrologią wedyjską, bo to ta wiedza pochodzi z astrologii wedyjskiej. I proszę naprawdę zwrócić uwagę na to, że zazwyczaj, jeżeli jesteśmy urodzeni w znaku zachodnim koziorożca, to prawdopodobnie jednak jesteśmy urodzeni w tym znaku strzelca, bo te 24 stopnie przesunięcia w stosunku do astrologii wedyjskiej. Więc najlepiej jednak zażywać 3 minerały, czyli na pewno tych, których nam brakuje, których nasza mama nie dostarczyła nam podczas okresu ciąży. Oczywiście wcześniaki, czy 8 czy 7-miesięczne, im są przypisane również kolejne minerały, czyli 4 lub 5 minerałów, które występują, których mają deficyty. Na każdej torebce i w każdym opisie na stronie internetowym, jeżeli chodzi o te minerały, jest opisane, na jakie części ciała wpływa dany minerał. I tu możecie sobie Państwo sami skorelować, sami zobaczyć, czy pod tym znakiem zodiaku albo pod tą datą urodzenia macie właśnie deficyty lub też jakieś niedomagania w tych częściach organizmu. To jest bardzo proste. Wpisujemy datę, robimy obliczenie jakich minerałów i czytamy dokładnie, na co wpływają te minerały. Jeżeli macie deficyty związane z tymi organami w ciele, wtedy wiecie, że ten minerał będzie pomagał Wam wyrównać funkcjonowanie danego organu. Zasada jest taka, że należy organizm nasycić tą daną solą mineralną. Czasami to trwa 3 miesiące, czyli nasycamy przez 3 miesiące tymi minerałami, czasami to trwa 6 miesięcy. W zależności od naszych deficytów, tak długo musimy nasycać nasz organizm. Jak już powiedziałem, są to stuprocentowe naturalne minerały, są one również odpowiednie dla wegan. No i proszę Państwa, dobra wiadomość, w związku z tym, że niektórzy mówili, że jest to dosyć drogi produkt, postanowiliśmy nieco obniżyć cenę. No wynika to oczywiście z tego, że im więcej jesteśmy w stanie wyprodukować, to im również składniki są coraz, mogą być tańsze, można uzyskać rabaty przy produkcji danego produktu, więc mamy szansę na to, żeby również obniżyć i dla Państwa cenę. Jak już powiedziałem, MAGAVENA to platforma, na której chcemy sprzedawać wyjątkowe i przede wszystkim skuteczne produkty. Zgłaszają się i dzięki im za to zgłaszają się producenci, którzy mówią, że mają fantastyczne rzeczy.
Niekoniecznie to zawsze tak wygląda. Przeprowadzamy, proszę Państwa, serię badań, naprawdę już tak poważnych, za pośrednictwem oczywiście urządzeń, które żeśmy przywieźli z Syberii, czyli za pośrednictwem profesora Buta, którego urządzenia potrafią pokazać nam, zanim zażyjemy dany produkt, jaki będzie miał wpływ na nasz organizm. I tutaj muszę przyznać, że czasami jednak niestety, proszę Państwa, te produkty, które dostajemy od producentów są i naprawdę nie przysyłajcie nam takich rzeczy, które, jak mówicie, wspaniale działają, a później się okazuje, że to działanie jest jednak średnie. Po to mamy te urządzenia, aby właśnie sprawdzać ich skuteczność. To jest dla nas najważniejsze, ponieważ markę tą budujemy na skuteczności oddziaływania.
Снять данные самого препарата, который без Мариуша. Иофилизированные помидоры. Говорит, что мы имеем такой продражник, что он начинает работать только когда соединится через слюну с ДНА. На сердце, на печень и на кровеносные сосуды.
Niemniej jednak cały czas zachęcam tych, którzy produkują coś fantastycznego, do tego, aby się do nas odzywali. Oczywiście jesteśmy w stanie podjąć współpracę, jeżeli naprawdę te produkty będą odpowiedniej jakości i skuteczności. Ale jeśli nie przechodzą one tego pierwszego etapu weryfikacji, czyli badań na urządzeniach profesora Buta, no to nawet nie próbujemy wchodzić w kolejne etapy, bo nie tędy droga. Jest kilka produktów, które wyglądają obiecująco, ale one są cały czas jeszcze na etapie badań. Powiedzmy, przeszły weryfikację na urządzeniach profesora Buta, a teraz będą przechodzić weryfikację u ludzi, bo to nie ma jak takie praktyczne sprawdzanie na żywym organizmie. Oprócz minerałów i suplementów będą oczywiście na Magavenie. Już są pierwsze zajawki, jeżeli chodzi o kosmetyki. Także to też mają być rzeczy, czyli mamy odżywiać nasze ciało zarówno od wewnątrz, jak i od zewnątrz. I kosmetyki również pielęgnacyjne. Jak na razie kobiety są zachwycone tym peelingiem, więc idziemy, że tak powiem, w dobrą stronę.
MAGAVENA to będzie system, który będzie się zajmował trzema rodzajami produktów, czyli po pierwsze kosmetyki, po drugie suplementy i po trzecie żywność wysokoenergetyczna, czyli żywność, która będzie dawała organizmowi wszystkie elementy odżywcze. Prawdopodobnie zaczniemy od liofilizowanych pomidorów. Oczywiście czekamy na pierwszy sezon, czyli gdzieś od czerwca, lipca będziemy już mieli pierwsze produkty w sprzedaży. Już przeszły badania, one są bardzo obiecujące. Zawartość likopenu w ogóle w tych pomidorach to jest coś fantastycznego, ale jak mówię, to nie jest pomidor, zwykły pomidor, który rośnie na krzaku i jest później liofilizowany. Nie. To proces produkcji jest od samego ziarna, od nasiona, aż do gotowego owocu czy gotowego warzywa i on jest absolutnie pod ścisłą kontrolą, pod specjalnym nadzorem, pod specjalnymi oddziaływaniami, po to właśnie, aby można było uzyskać tak genialny produkt. Jeżeli będziecie Państwo chcieli oczywiście te produkty kupić jako świeże, to tak, w sezonie one są dostępne. Po sezonie jesteśmy w stanie dostarczyć produkt liofilizowany, czyli bez zawartości wody. Jak już mówiłem, przeprowadzamy bardzo wiele testów i to właśnie te testy są jakby tym elementem kluczowym w naszym działaniu, czyli mamy mieć pewność, że dany produkt naprawdę jest przede wszystkim skuteczny, tak? Czyli to, co sprzedajemy, wiemy, że ono będzie działało. Wiemy, że te sole mineralne, one wspomagają procesy fizjologiczne organizmu, że działają na poziomie komórkowym, czyli że odżywiają każdą komórkę naszego ciała. Oczywiście najważniejszą rzeczą jest dotarcie do tej komórki. To jest pierwsza podstawowa zasada, czyli zrobić taki preparat, który przeniknie przez błonę komórkową i zasili komórkę. Ale, no i to nie jest łatwe, ale właśnie poprzez to, że możemy odżywiać komórki naszego ciała, możemy uzyskać tak, tak dużą skuteczność. Proszę Państwa, jeszcze raz zapraszam wszystkich do systemu MAGAVENA. System MAGAVENA to jest system też afiliacyjny, czyli polecania innym osobom, znajomym, przyjaciołom, dzięki czemu też można sobie w tym systemie dorobić. Ale rozwijajcie z nami ten system, testujcie, sprawdzajcie, patrzcie, jak to funkcjonuje. Jesteśmy na samym początku drogi, więc Wasza opinia również się liczy, jest w zasadzie tutaj kluczowa i najważniejsza. Piszcie opinie pod produktami, aby wszystkim przekazać Wasze odczucia, oddziaływanie na Wasz organizm, jak to wszystko działa na człowieka. Jeszcze raz zapraszam wszystkich do udziału w systemie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.
Witamy w świecie MAGAVENA.
Witamy w nowym świecie.